Czy słyszeliście, że powrót FC Barcelona na Camp Nou znów się oddala? Ostatnie nadzieje Socios właśnie prysły, klub rozesłał maile z prośbą o przedłużenie karnetów na Estadio Olímpic Lluís Companys, gdzie Blaugrana gra domowe mecze. Harmonogram modernizacji legendarnego stadionu runął, a Mundo Deportivo wskazuje na brak rąk do pracy i kaprysy pogody. Zapraszam do szczegółów tej przykrej dla kibiców historii. Według Mundo Deportivo, Barcelona praktycznie pożegnała się z myślą o powrocie na Camp Nou w sezonie 2024-2025. Choć oficjalnego komunikatu jeszcze nie ma, opóźnienia w pracach są zbyt duże, by marzyć o meczu na odnowionym obiekcie w najbliższych tygodniach. Co gorsza, nie ma pewności, czy uda się wrócić na start sezonu 2025-2026. Klub poprosił Socios o przedłużenie karnetów na Stadion Olimpijski, gdzie gra od ponad roku. Pierwotny plan zakładał powrót jesienią 2024 roku, ale już w styczniu 2025 Barcelona zwróciła się do władz miasta o zgodę na dłuższe korzystanie z Estadi Olímpic. We wtorek 18 marca podpisano pisemne uzgodnienie. Dlaczego remont się przeciąga? Joan Laporta tłumaczy to brakiem materiałów budowlanych, deficytem wykwalifikowanych robotników i ulewnymi deszczami, które sparaliżowały pracę. Brzmi to jak kiepski żart, ale to rzeczywistość Blaugrany. Mimo gry na wygnaniu, zespół Hansiego Flicka radzi sobie znakomicie, walczy o mistrzostwo La Liga, Puchar Króla i Ligę Mistrzów. Robert Lewandowski z 22 golami zmierza po drugie w karierze trofeo Pichichi. Kibice jednak tęsknią za Camp Nou, czy doczekają się powrotu w przyszłym sezonie. Na razie muszą uzbroić się w cierpliwość i wspierać drużynę na Stadionie Olimpijskim.